Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni oczyszczenia Maryi według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny. Wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż nie zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któryś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już osiemdziesiąty czwarty rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaret. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie. Możecie zgasić świecę, aby wygodniej słuchać.
Mam nadzieję, że Pan Bóg w swojej dobroci nam da dzisiaj zasmakować dobroć tego święta, który dzisiaj przeżywamy. Dla mnie osobiście to jest jeden z najtrudniejszych świąt w naszej religii, ale bardzo ważny, bardzo potrzebny i bardzo głęboki również w znaczeniu. Na początku chciałbym zatrzymać się nad samym tytułem dzisiejszego dnia – Ofiarowanie Pańskie. Dzień, kiedy Pan Jezus był ofiarowany w świątyni swojemu Ojcu. Co to znaczy być ofiarowany Panu Bogu? Co to znaczy ofiarować człowieka Panu Bogu? To jest to samo, co dzisiaj moglibyśmy nazywać święcenie. Jeżeli bierzemy prawdziwe znaczenie tych słów, człowiek poświęcony Panu Bogu to jest człowiekiem separowany dla Boga. Człowiekiem, który jest przeznaczony do tego, by wypełnić jakieś posłannictwo wobec Boga. Jeżeli tym sposobem to zrozumiemy, rozumiemy misję Chrystusa, że On był od samego początku przez Boga poświęcony dla nas, ale Jego rodzice ofiarowali, złożyli Jego życie w ręce Pana Boga, by Pan Bóg zrobił z Nim, co zechciał. I rzeczywiście życie Jezusa to było posługa wobec ludzkości, aby nas zbawić z naszych grzechów. Następnie e, musimy zrozumieć, że my w momencie naszego chrztu też byliśmy poświęceni Panu Bogu. Że my jako chrześcijanie jesteśmy przeznaczeni, e, że my również przez nasze powołanie, przez nasz chrzest jesteśmy wyznaczeni do tego, by wypełnić pewien, pewną posługę wobec Pana Boga, by, by, by robić pewną posługę wobec Boga i ludzi. Nie, jeżeli bierzemy życie świętych, wielu z nich rozpoczęło z tego, że poświęcili się Panu Bogu, że był pewien moment kluczowy w ich życiu, kiedy przychodzili do świątyni i mówili: Boże, chcę być Twoim, całkowicie Twoim, chcę pełnić Twoją wolę, chcę żyć dla Ciebie. I to był początek ich świętości, początek naprawdę życia w prawdzie według tego, co Pan Bóg zamierzał. I myślę szczerze, że kiedyś byliśmy ochrzczeni, nasi rodzice przynieśli nas w swoje ręce tutaj do kościoła. Większość z nas było chrzczone jako dzieci i bardzo często nie dowartościowujemy tego, co otrzymaliśmy. Ale trzeba, aby każdy z nas świadomie i dojrzale, to powinien być właśnie ten moment bierzmowania, kiedy przyjmujemy świadomie Ducha Świętego i złożymy pewną obietnicę, aby wiernie żyć przy Bogu.
Ale trzeba, niezależnie od tego, aby każdy z nas, jako dorosły człowiek, zechciał ofiarować siebie Panu Bogu, bo każdy z nas otrzymał dar życia. I możemy to życie używać albo egoistycznie, żyjąc dla siebie, poświęcając wszystko sobie, albo po prostu zrozumieć, że sens życia to jest dawanie siebie, to jest dawanie swoje życie. Nie ma większego przekleństwa, bracia i siostry, niż żyć dla siebie. Człowiek, który żyje dla siebie, staje się demonem, który wszystko zniszczy, który wszystko rani, który wszystko sobie poświęca. Kiedy widzimy człowieka, który żyje dla siebie, czy w małżeństwie, czy w życiu społecznym, jest ogromna tragedia, bo on postawia siebie na miejscu Boga i wszystko musi mu służyć. I wszystko, co nie jest w zgodzie z Jego planem, z Jego zamiarem, z Jego pragnieniem, staje się Jego wrogiem. I dlatego rozumiemy, że dlatego właśnie jest tyle małżeństw nieszczęśliwych, tyle ludzi zagubionych, tyle ludzi, którzy nie mają dzisiaj sensu życia. Bo my zostaliśmy stworzeni przez Boga i Bóg zechciał służyć nam. Bóg ze swojej inicjatywy nas stworzył. I kiedy byliśmy zgubieni z powodu naszego grzechu, wysłał nam swojego Syna, który przyszedł, aby służyć, nie aby mu służono. A diabeł bardzo często mówi, zobacz, jak ty jesteś biedny, zobacz, jak ty jesteś nieszczęśliwy. Żądaj, niech ludzie cię szanują. Wymagaj to od twojej żony, wymagaj to od swoich dzieci, wymagaj to od ludzi, z którymi żyjesz. Muszą cię szanować. Musisz uzyskać swoje miejsce na świecie. Jesteśmy pusty bardzo, bardzo często. Bo człowiek nie znajduje spełnienia w tym, że będą mu służyli. Gdyby tak było, wszyscy ludzie sławni na świecie byli najszczęśliwsi i wzorem dla wszystkich ludzi świata. A wiemy, że tak nie jest. Bo zostaliśmy stworzeni z miłości, a miłość daje siebie. Miłość się udziela. Jeżeli ty nie potrafisz kochać, służąc, oddając siebie, twój egoizm cię dusi i mijają twoje dni i ty wiesz, że zmarnujesz swoje życie. I dlatego Chrystus od samego początku jest posługą. I dzisiaj jest ten wielki dzień, kiedy cała świątynia i cała religia izraelska oczekiwała Mesjasza. I On przychodzi do swojej świątyni, do swojej świątyni jako Pan i Władca, aby się spełniło to słowo, które słyszeliśmy w drugim czytaniu, o którym wy jesteście świadkami, że tak często dotykam tutaj na naszej mszy, że Bóg, widząc nasze nieszczęście, że diabeł się kpił cały czas z nas, z naszego nieszczęścia, że diabeł bawił się naszym lękiem przed śmiercią, że diabeł cały czas, proponując nam rozwiązania dla naszych problemów, daje nam prawdziwe trucizny. Bo zobaczcie, co się dzieje. Zaczynamy nasze życie I kiedy widzimy, że nie wystarczy nam siły, że nie jesteśmy szczęśliwi, że mijają nasze dni i my nie, nie znajdujemy sens, to co robimy? Zaczynamy żebrać życie w grzechu. Dlaczego ten człowiek opuszcza swoją żonę i swoje dzieci i idzie się upijać? Bo to jest rzeczywiście aż tak przyjemnie? Nie, bo ten człowiek nie potrafi inaczej. Bo ten człowiek boi się swojego bankructwa jako mężczyzna, jako mąż, jako ojciec. Dlaczego wpadamy w nałogach? Bo diabeł daje nam rozwiązania, które nie są żadnym rozwiązaniem. I dlatego mówi święty Paweł, że Jezus Chrystus nie chciał tylko przyjść jako Bóg, by nas zbawić, ale zechciał wejść w całej goryczy naszego istnienia, we wszystkich naszych problemach, w całej naszej udręce. Zechciał doświadczyć to, co cię doprowadzi dzisiaj do płaczu, do lęku, do niewyspanych noc, do nieudanych związków, do, do zmarnowania swojego życia. Jezus Chrystus chciał doświadczyć wszystko, co ty, a skoro nie mógł grzeszyć, bo jest Bogiem, zechciał, aby na Niego spadały konsekwencje moich i twoich grzechów. Jest rzeczą niesamowitą, bracia i siostry, że Jezus Chrystus jest do samego końca współczuje nas. Chciał wejść w całym dramacie naszego istnienia, naszego przekleństwa, naszej samotności. I dzisiaj właśnie to jest ten dzień, kiedy Pan Bóg objawił, że to dziecko ofiarowane w świątyni, że On jest Mesjaszem, że On przychodził dzierżyć władzę nad tym, który z powodu naszego lęku przed śmiercią wyprowadził nas do niewoli, do nieszczęścia, do zmarnowania swojego życia. Jest to, co mówiliśmy tydzień temu. Wszyscy doświadczamy tej śmierci, że pragniemy kochać, bo w miłości jest sens naszego życia. Ale kiedy chcesz kochać, jest taka moc, która cię nie pozwala kochać. Bo aby kochać, trzeba umierać. Co to znaczy kochać swoją żonę? To znaczy wziąć na siebie jej zmęczenia, jej problemy, jej trudności. Co to, co to znaczy kochać swoich dzieci? To znaczy oddać za nich swoje życie, twoje najpiękniejsze lata, twoja młodość, twoją urodę, twoją energię. Twoje życie, aby oni mogli żyć. I tego nie możemy zrobić. Dlaczego? Bo jest ten potwór, jest ta śmierć, która wszystkich nęka i przeraża i terroryzuje. I kiedy ty, ty wychodzisz i mówisz, Panie, chcę być inny, chcę być posłuszny Tobie, chcę być czysty, chcę być wolny, chcę kochać. Ale kiedy próbujesz to robić, nie możesz, bo jest diabeł, który cię przeraża śmiercią. I taki byłoby los ludzkości do skończenia świata. Ale Bóg nie tylko nie obraził się na nas z powodu naszych grzechów, ale wziął na siebie naszą śmierć. I w Jezusie Chrystusie przyniósł, przyniósł truciznę temu, który nas zatruł. O śmierci, ja będę twoją śmierć. I stał się grobem dla śmierci.
I dzisiaj możemy powiedzieć, że jest początek tego zwycięstwa. Że Jezus Chrystus przychodzi rozpoczynać swoją misję. Ja nie wiem, czy ty dajesz sobie sprawę, kiedy o tym chciałem mówić, byłoby mi bardzo trudno, ale że każdy z nas ma bardzo szczególne powołanie. Dzisiaj jest dzień, kiedy dziękujemy Panu Bogu za życie konsekrowane, to znaczy za życie Bogu poświęcone. Zobaczcie, że dzisiaj e, świat kpi z życia konsekrowanego. Mówiąc, że to wszystko jest jedno, jeden wielki brud, jedno wielkie kradzieże, jedno wielkie kłamstwo, jedno wielkie fałsz. Są ludzie, którzy naprawdę poświęcają środków ogromnych, aby przekonać, że nie ma nic świętego. Ale zobaczcie, że do dzisiaj Pan Bóg porusza serca ludzi, którzy poświęcają swoje życie dla naszej wiary. Kiedy ja myślę o tym, jak trudno mi nie wzruszać się. Kiedy ja myślę, ile naprawdę święci ludzi Pan Bóg postawił na moją drogę, abym ja uwierzył. Od siostry, od kobiety, mężatki w moim dzieciństwie, które uczyły mi religię z ogromną miłością, za darmo, które znalazły czas, aby, aby nauczyć mnie zasady wiary. Ilu świętych księży, którzy chorzy, umierających, posługiwali mnie. Pamiętam o pewnym księdzu chory na raka. Zawsze, kiedy spotkałem się z tym księdzem na mszy, wychodziłem pełny nadziei, że moje życie może być inaczej. Ilu misjonarzy, ilu ludzi naprawdę, którzy kochali Pana Boga i wyrzekli swojego ja, aby służyć Chrystusowi we mnie. Bo uznali we mnie brata swojego, który potrzebuje przepowiadania dobrą nowinę, tak jak ja dzisiaj głoszę Tobie. A dzisiaj świat nie chce do tego się przyznać. Cała kultura Europa opiera się właśnie na świadectwo mnichów, którzy poświęcili swoje życie, aby podnieść poziom naszego życia. Którzy przekazali nam kulturę, którzy pokazywali nam, że z Bogiem można o wiele piękniej żyć. Ale dzisiaj? Nie. Dzisiaj liczy się kasa. Dzisiaj liczy się przemoc. Liczy się ten, który mocniej kłamie. Ten, który bardziej przerażająco krzyczy. I wielu zakonów dzisiaj na świecie obumiera. Nie dlatego, że Pan Bóg osłabł. Nie dlatego, że przymierza została zerwana, ale dlatego, że serce człowieka jest w czymś innym. I egoizm zabija nas. W każdym powołaniu, bracia i siostry, trzeba się poświęcić Panu Bogu. Jeżeli ty wchodząc w małżeństwie nie jesteś gotowy naprawdę stać się narzędziem w rękach Boga, będziesz nieszczęśliwy. Jeżeli ktoś wchodząc w kapłaństwo nie jest gotowy oddać się całkowicie w ręce Pana Boga, by On robił z nim co zechce, nie będzie szczęśliwy. Jeżeli ktoś nie przeżywa swoje życie w tym posłuszeństwie wobec Boga, nie będzie szczęśliwy.
Następnie mówi o bardzo pięknym zdaniu, że kiedy ten władca, Mesjasz, przychodzi, aby przez śmierć swoją pokonać tego, który dzierżył władzę nad, nad nami z powodu naszego lęku przed śmiercią. I mówi dalej, że przyszedł, aby nas ogarniać. Że Pan Bóg nie posyła Jezusa do aniołów, do sprawiedliwych, do dobrych, do świętych, ale posyła do potomków Abrahama, do pogan, do grzeszników, do tych, którzy dzisiaj się źle mają. I dlatego ja dzisiaj mogę się zbliżyć do tego tronu łaski. Nie dlatego, że jestem zasłużony, a dlatego, że za, dla mnie Jezus Chrystus dzisiaj ofiaruje swoje życie. Dla ciebie, który popełniasz grzechy, który być może w tym tygodniu kolejne razy dałeś się oszukać przez demona, odwracając się od prawdy, zwracając się ku marnościom. Dzisiaj ten Pan, który przychodzi do swojej świątyni, przychodzi do naszej świątyni, ale chce wchodzić do twojej świątyni. Chce ogarnąć ciebie w twojej grzeszności, w twoim lęku przed śmiercią, w twoim bankructwie, w tym, co nie pozwala tobie dzisiaj być szczęśliwym. To znaczy, że od dzisiaj tylko się czuję samotny, tylko się czuję odrzucony ten, który chce. Dlatego, że w Jezusie Chrystusie Pan Bóg roztwierał na oścież bramy swojego serca. Jest dostęp dla każdego człowieka. Nie ma grzechu, który Pan Bóg by nie chciał przebaczać. Nie ma człowieka, który nie ma prawa dzisiaj wejść do jego serca. Jedyna moc, która dzisiaj może nie pozwalać tobie odpoczywać w Chrystusie, to jest twoja wolność. Że ty dzisiaj możesz wybierać grzech i odrzucać miłości. Że ty dzisiaj możesz postawić swoją nadzieję w marności, a nie w Bogu. Ale Pan Bóg nie ma względu na człowieka i nie kocha ciebie mniej niż kocha mnie. Że naprawdę pragnie, tak jak mówiliśmy w poprzednich tygodniach, stworzył ciebie dla siebie. Zanim cię stworzył, pomyślał o każdym szczegółu twojego życia, pragnie twojego życia, pragnie twojego zbawienia. I to jest przerażająca konsekwencja naszej wolności, że możemy tej miłości dzisiaj odrzucić, bracia i siostry. Możemy postawić naszą nadzieję na te kruche lata, które nam zostały. Na jakieś głupie bogactwo, które nie jest żadnym bogactwem, które nawet nie jest naszym, bo kiedyś cię pogrzebią i zabiorą cię wszystko. Jestem w trakcie rozpatrywania się przed moim przeprowadzką do Amazonii, jaki człowiek się przekleja do śmieci. Do śmieci, do niczego. Jesteśmy niewolnikami naszych afektów. I myślimy, że jesteśmy bezpieczni. W Bogu jesteśmy bezpieczni. I tylko w Bogu.
Zanim przychodzę do Ewangelii, jak ty się dzisiaj czujesz? Jaka jest dzisiaj twoja sytuacja? Jaki jest dzisiaj twój dramat? Jesteś szczęśliwy? Bardzo dobrze, Pan Bóg się cieszy razem z tobą. Ale jeżeli dzisiaj coś cię dręczy, jeżeli widzisz, że życie cię ucieka pośród palców, dzisiaj te słowa z listu do Hebrajczyków mówią nam o tym, że Jezus Chrystus chciał cię współczuć, że wszedł do twojej rzeczywistości, do tych wszystkich oszustw, które diabeł robi z tobą, abyś nigdy nie był sam, nigdy. Kiedy cierpisz, On jest przy tobie. Kiedy jesteś kuszony, On był kuszony dla ciebie. Kiedy doświadczasz grzech, który zabija twoją duszę, On jest lekarstwem. On się nie odwraca, ani na chwilę. Dlaczego myślisz, że On jest twoim wrogiem? Dlaczego myślisz, że On jest obojętny wobec ciebie? Dlaczego nie przychodzisz do Niego? Ile ludzi żyje latami bez spowiedzi, bez niczego? Dlaczego? Dlaczego źle myślicie o Bogu? Czy ktoś cię kochał do takiego stopnia, aby umierać dla ciebie, aby umierać dla ciebie, aby poświęcić dla siebie swoje życie? Wielu ludzi mnie kochało w moim życiu, ale tylko Chrystus dla mnie umierał. Przedziwna wyrozumiałość tej darmowej łaski śpiewamy na Pasce. Bóg, który nie tylko rozumie, Bóg, który nie tylko się nie gniewa, nie tylko przebacza, ale zechce wziąć na siebie twoją goryczę, a tobie dać słodycz życia wiecznego. I dzisiaj w imieniu tego Boga wołam do ciebie, nie broń się więcej. Daj się dotknąć przez tej miłości. Oddaj Bogu twoje grzechy. Proś Jemu o pomoc, by zaczynać nowe życie. Następny, już kończąc, chciałbym mówić o Symeonie i Anny. Starszy, ale ludzie, którzy pokładali w Bogu swoją nadzieję. Ktoś wczoraj mnie pytał, co ja mam zrobić, aby być tak jak Symeon? Właśnie w Ewangelii jest napisane.
Był to człowiek prawy, czyli który żył jednoznacznie, i pobożny, czyli który żył według tego, co Pan Bóg oczekuje. Wyczekiwał pociechy Izraela, to znaczy miał nadzieję, że Bóg jest wierny, że spełnia swoją obietnicę, że nie jest jak człowiek, który mówi, a potem żałuje. A Duch Święty spoczywał na nim. A Duch Święty może spoczywać tylko w człowieku, który nie żyje w nienawiści, który żyje w pokoju. I ty możesz być jak Symeon. Możesz być człowiekiem przymierza, człowiekiem świadectwa, człowiekiem proroctwa. Pod warunkiem, że naprawdę pragniesz, żeby Pan Bóg był jedyny w twoim życiu. Tak samo jak ta prorokinia Anna, która w dzień i w nocy żyła w relacji z Panem Bogiem, pościła, to znaczy opanowała siebie, swoje żądze, swoje pragnienie, swoje łaknienie, aby być z Bogiem na pierwszym miejscu. My żyjemy w czasach, kiedy człowiek się staje hedonistą, wpatrzony w sobie, zagubiony. Zobaczcie, bracia i siostry, jak dzisiaj z powodu tego, że my żyjemy płytko, infantylnie, jak diabeł sfałszuje nasze powołanie. Jak jest mocno to pokusa, aby na przykład mąż nie żył jak mąż, tylko jako kawaler. I żona nie żyła jak żona, tylko jako panna do wzięcia, flirtując. Jak ludzie chodzący ze sobą żyli tak, jakby byli małżonkowie, a małżonkowie żyli, jakby nie byli małżonkowie. Jak dzieci chcą rządzić, jak, tak jakby nie byli dziećmi. A rodzice, którzy nie chcą wychować, tak jakby nie byli rodzice. A księża, którzy nie chcą poświęcić się Panu Bogu, tak jakby nie byli księżmi. I zakonnicy, to samo. Dlatego, że diabeł nie chce, aby w nas zajaśniało ten blask zwycięstwa Jezusa Chrystusa. Jesteśmy kuszeni, przekupieni głupotami tego życia, aby żyć fałszywie nasze powołanie. Kiedy Pan Bóg cię stworzył, miał pewien plan miłości dla ciebie. I tego nie rozumiemy. Bardzo często widzę, że ludzie myślą na poziomie prawa. A czy to wolno, czy to nie wolno, a to wolno, a to, to nie wolno, a to wolno, a to jest pół wolno. Chodzi o tym, aby być człowiekiem, Bożym człowiekiem. Takim człowiekiem, który Pan Bóg pragnął stworzyć. Który żyje tylko raz i musi wybierać, kim chce być. Bo nie można być jednocześnie Matką Teresą z, Kaltu, z Kalkutą i, i, i Lady Di. Nie można. Nie można być jednocześnie świętym Franciszkiem i Brad Pittem. Nie da się.
Albo, albo. Gdzie jest twój cel? Gdzie jest twoja wartość? Czego ukochałeś? Do czego cię powołuje Pan Bóg? Czy rozumiesz, że twoje życie ma być przeżyte jak powołanie, nie jako los, przypadkowość? A dzisiaj kogo spotykam, to pójdę sobie. A dzisiaj coś mi wpadnie do gustu, to to wybieram. A Pan Bóg, czy pytasz Jemu, Panie Boże, do czego mnie stworzyłeś? Jaka jest Twoja wola względem mnie? Ty, który mnie umiłowałeś, kiedy mnie jeszcze nie było. Jaka jest Twoja wola względem mnie? Człowiek, który tego nie umie pytać, nie będzie nigdy prawdziwym chrześcijaninem. I dlatego rozumiemy, dlaczego często ludzie zostawili wszystko, aby iść za Chrystusem. Bo zrozumieli, że Pan Bóg ma pewien projekt. Jeżeli tego zrozumiemy, to zaczynamy zrozumieć, dlaczego taka jest ważna walka przed małżeństwem. Tak ważna jest ta walka po ślubie, aby rodzić albo nie rodzić kolejne dzieci. Aby przekazać albo nie przekazać wiary. To jest wszystko z tym związane. Dobrze, bracia i siostry, trzeba kończyć. Tylko chciałbym, aby dzisiaj to dzisiejsze święto nie dotyczyło tylko zakonników i księży. To jest święto nas wszystkich. Dziś Jezus Chrystus wchodzi do swojej świątyni, aby wypełnić wolę Ojca i mówi, że każdy z nas dostał od Boga niepowtarzalne, święte powołanie. Jeżeli ty tego nie akceptujesz, jeżeli tego ty nie wypełniasz, to zostanie ten, ten luk w tej budowle świątyni. Każdy z nas naprawdę otrzyma od Boga pewną misję bardzo konkretną. Jeżeli ty na to nie odpowiadasz, mnóstwo ludzi będą cierpieć, nie będą nigdy się spotykać z Panem. Dlatego niech ten tydzień, który się rozpoczyna dla nas, staje się tydzień naprawdę relacja z Bogiem. Jedyny sposób, przez który Symeon mógł rozeznać, że to jest Mesjaszem Pana, to jest to, że on miał relację z Bogiem. Kiedy diabeł chce obalić jakiegoś księdza, najpierw zniszczy jego modlitwę. Najpierw musi zniszczyć jego intymność z Bogiem. Bez intymności z Bogiem jest niemożliwe naprawdę zrozumieć, co On od ciebie oczekuje. Wyznajmy naszą wiarę.